Witajcie. Pewnie wszyscy lubicie wojaże. Wycieczki do innych krajów dostarczają pozytywnych emocji i nowych doznań. Każdy lubi podróżować inaczej. Jedni całymi dniami wylegują się na brzegu morza, sącząc ulubiony drink. Inni biegają po muzeach i zabytkach, lecz niektórym to nie wystarcza i wybierają ryzykowne miejsca, w których mogą poczuć prawdziwe emocje. Dzisiaj opowiemy o siedmiu najbardziej niebezpiecznych miejscach naszej planety, w które możecie wybrać się w każdej chwili. Radzimy najpierw dobrze to przemyśleć i podjąć decyzję o podróży dopiero po obejrzeniu naszego filmiku. Chilijski wulkan Villarrica, który nazywają również Domem Demona, jest jednym z najaktywniejszych wulkanów nie tylko w Ameryce Południowej, ale też w pacyficznym pierścieniu ognia otaczającym największy z oceanów. Ostatni wybuch miał miejsce w marcu dwa tysiące piętnastego roku. Lawa i popiół wystrzeliwały w górę na wysokość jednego kilometra. Wszystkie wulkany na świecie są oczywiście pod stałą obserwacją specjalistów. Przy prognozowaniu erupcji uczeni biorą pod uwagę różne zjawiska, takie jak wzrost temperatury w gruncie czy niezwykłe topnienie pokrywy śnieżnej. Obecnie badacze na całym świecie zgadzają się, że nie da się dokładnie przewidzieć tej katastrofy naturalnej. Brzmi koszmarnie, prawda? Nie uwierzycie, ale to wcale nie odstrasza setek turystów, którzy każdego roku przyjeżdżają nasycić się widokiem malowniczego jeziora lawy w śpiącym kraterze Villarriki. Niektórym wystarcza zwykła wędrówka po okolicach. Wyjątkowo lekkomyślni turyści zaś mogą zdecydować się na lot helikopterem ponad kraterem, a nawet na skoki na bungee wprost nad wylotem wulkanicznego komina. Ludzie, którzy cierpią na lęk wysokości, z pewnością poczują, jak uginają się pod nimi kolana od samego patrzenia na trasę. Uważa się ją za najbardziej niebezpieczny szlak na świecie i nazywa wieloznacznie drogą śmierci. Ta niezwykła atrakcja dla wyjątkowych ryzykantów znajduje się w górach Huashan na terytorium chińskiej prowincji Shanxi. Góra Hua z daleka przypomina dziwaczną roślinę, dlatego że ma pięć wierzchołków. Stąd bierze się jej nazwa. Hua po chińsku oznacza kwiatek. Żeby dostać się na jeden ze szczytów, turyści muszą przejść po ścieżce z wąskich desek ułożonych wprost nad śmiertelnym wąwozem. A chętnych ignorujących niezwykłe niebezpieczeństwo jest ciągle mnóstwo. Dla wyznawców taoizmu Hua ma znaczenie religijne. To przede wszystkim oni regularnie odbywają pielgrzymki do wykutych w skale świątyń, a jeszcze kilkadziesiąt lat temu to miejsce było popularną samotnią dla pustelników.
Przy dzisiejszym napływie turystów o dawnym spokoju można tylko pomarzyć. Na górze wyznaczono różnorodne szlaki od łatwych do bardzo niebezpiecznych. Przejście ze wschodniego wierzchołka na południowy uważa się za najtrudniejsze.
It's a long drop.
Patrząc na zdjęcia, trudno uwierzyć, że cienkie deseczki utrzymają ogromną liczbę turystów. Podobno co roku w przepaść spada około stu osób. Mocne łańcuchy pojawiły się na drodze śmierci dopiero wskutek napływu gości z zachodu. Wcześniej turyści wspinali się bez zabezpieczeń. Kolejne położone we Francji miejsce to koszmar dla każdego, kto cierpi na klaustrofobię. A także ulubiony cel wycieczek turystów lubiących ryzyko. Głębokość tej jaskini wynosi tysiąc dwieście metrów. Do tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku uważano ją za najgłębszą na świecie. Jednak wraz z kolejnymi odkryciami geologów musiała oddać palmę pierwszeństwa. Długość trasy jaskiń Gouffre Berger wynosi ponad trzydzieści kilometrów. Uważa się, że największym zagrożeniem jest struktura ścian pieczary. Ściany zbudowane są z porowatego wapienia, który w czasie silnych deszczy i rzecznych powodzi ulega szybko postępującej erozji. Poza tym wyjście na zewnątrz z najgłębszych miejsc przez pionowe kominy może trwać nawet kilkadziesiąt godzin. Dlatego właśnie niektórzy nazywają ją jaskinią umarłych. I nie bez przyczyny. Przez sześćdziesiąt lat eksploracji jaskini zginął tu niejeden badacz i niejeden turysta. Kolejną atrakcją przyciągającą turystów do Gouffre Berger są zatopione tunele. Nie wszystkie da się przejść w bród, dlatego zaleca się brać ze sobą niewielkie dmuchane pontony. Niektóre korytarze jaskini znajdują się całkowicie pod wodą, co czyni je ciekawym miejscem dla nurków. Do dziś rekord głębokości zanurzenia ustanowiony w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku przez Patricka Peneza wynosi tysiąc sto dziewięćdziesiąt jeden metrów. To jedno z najbardziej niebezpiecznych jezior na świecie leży w Kamerunie. Nie zalewa okolicznych terenów, nie mieszkają w nim dziwne stwory. Nie występują tu też groźne wiry. Czym w takim razie zasłużyło sobie na taką renomę? Tajemnica tkwi w niezwykłym zjawisku przyrody. Jezioro Nyos leży na zboczu wulkanu. Wskutek ruchów sejsmicznych z głębi ziemi wydostają się trujące gazy, które przez szczeliny skalne przedostają się do wód jeziora. Do lat osiemdziesiątych nic się nie działo, gaz ulatywał do atmosfery i nie czynił nikomu szkody. Jednak w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku sytuacja gwałtownie się zmieniła. Z niezbadanych dotąd przyczyn ogromna chmura dwutlenku węgla wystrzeliła w powietrze niczym fontanna.
Po chwili toksyczne związki zaczęły osiadać na ziemi, zabijając setki ludzi i zwierząt. Odtąd jezioro Nyos znajduje się pod ciągłą obserwacją kameruńskich specjalistów i znajduje się na światowej liście nierekomendowanych celów podróży. Widzieliście kiedyś pustynię solną? Te wyschnięte jeziora można łatwo pomylić z ośnieżonym pejzażem arktycznych równin. W rzeczywistości to zwykła sól, która odkłada się w zewnętrznych warstwach gruntu. Rośliny nie mają szans na egzystencję. To niewiarygodne jezioro uważa się za największą pustynię solną na świecie. Jej powierzchnia wynosi ponad dziesięć tysięcy kilometrów kwadratowych. Uyuni leży w południowo-zachodniej Boliwii, niedaleko miasteczka o tej samej nazwie. Wyobraźcie sobie, że grubość soli w niektórych miejscach sięga dziesięciu metrów. Co najciekawsze, to zadziwiające miejsce czasami zmienia swoje oblicze. W czasie pory deszczowej spływy z pobliskich jezior tworzą cienką warstwę wody i pustynia solna zamienia się w ogromne lustro, w którym błękitne niebo widzimy nie nad głową, lecz pod nogami. Już wam się marzy podróż do Boliwii? Chwileczkę, to wcale nie takie proste. Po pierwsze, pustynia solna Uyuni znajduje się na wysokości niemal czterech tysięcy metrów nad poziomem morza. U nieprzystosowanych do takiej wysokości ludzi różnica ciśnień może powodować zawroty głowy, ataki duszności, a nawet wymioty. Oprócz tego boliwijskie jezioro to miejsce częstych kraks samochodowych, które najczęściej zdarzają się z powodu nieprzestrzegania przepisów przez miejscowych kierowców. Po pierwsze, przekraczają oni dozwoloną prędkość na terytorium pustyni, a po drugie, ich auta nie są wyposażone w pasy bezpieczeństwa, w efekcie czego przez ostatnie lata tragicznie zmarły tu dziesiątki zagranicznych turystów.
Oh my God, that is incredible.
Nie trzeba być ekspertem, żeby na pierwszy rzut oka pojąć, jak niestabilne i niebezpieczne są te piaskowe wieże w stanie Utah. Dzięki niezwykłym kształtom iglice często służą za scenografię reklam i filmów. Wystąpiły na przykład w jednym odcinku serialu o Austinie Powersie pod tytułem Goldmember. Oprócz tego przez ostatnie dziesięciolecia te niezwykłe szczyty stały się ulubionym celem wycieczek alpinistów i base jumperów, a oni potrafią wyróżnić się kreatywnością. Trzy lata temu pewna grupa wspinaczy weszła na szczyt wyposażona w noworoczne ozdoby i przebrała górę za świąteczną choinkę.
I na koniec jeden z najciekawszych i najbardziej niebezpiecznych parków narodowych Afryki, który mieści się w odległości dwustu pięćdziesięciu kilometrów od stolicy Zambii, Lusaki. Spodziewacie się widoku tresowanych małpek? Niesłusznie. Natkniecie się tam wyłącznie na dzikie zwierzęta. Nie zaleca się spacerowania po parku nie tylko ze względu na jego olbrzymi teren, ale z powodu ryzyka spotkania z niebezpiecznym zwierzęciem. Dlatego lepiej nie poruszać się po nim bez auta, nawet w samochodzie też nie jest bezpiecznie. Jeśli wam się podobało, dajcie lajka. Dziękujemy za oglądanie. Do zobaczenia.